Witam. Chciałem powiedzieć co nieco o moich próbach stworzenia zestawu edukacyjnego. No niestety nie udało się. Wynika to z tego, że jak tu możecie przeczytać, no miałem jakieś tam pomysły, żeby było wyjście VGA, podłączenie klawiatury, myszki po USB, nauka VNC, dobrze pamiętam, ale generalnie mamy taką odpowiedź, że stworzenie takiej platformy to jakieś 30 tysięcy złotych. Póki co żaden z moich wspierających nie ma chęci wyłożyć tych pieniędzy. Tu macie specyfikację, tak, wyjście VGA, bo HDMI, no to są tu pewne problemy. No to mysz UBB, USB oczywiście. Karta SD, VNC do pendrive'a, internet, no tu albo oczywiście wypasiony procek i dedykowany układ do Ethernetu, albo W5100. Mam z nim duże doświadczenie, więc tak samo zresztą jak ESP 60 26 J60, coś takiego. Jeszcze za czasów AVR-a się w to bawiłem. No i tu oczywiście jakaś opcja Wi-Fi. No jakieś tam po prostu pomysły, to oczywiście jest wszystko do przedyskutowania. No ale jeżeli nie mam inwestora, to mnie niestety nie stać na wyłożenie grubej kasy na jakiś fajny zestaw startowy, gdzie można by podłączyć na przykład joystick USB czy jakiegoś tam pada, zrobić jakąś nawet prostą gierkę w stylu choćby Ponga, ale myślę, że raczej coś bardziej zaawansowanego.
i pobawić się. To coś jak się tworzy samemu, to jest zupełnie coś innego niż jak kupujemy gotowca, jak, że tak powiem, małpy, tak gramy, tak używamy. Ja tak naprawdę o tym już wspominałem wielokrotnie. Moja przygoda z komputerami, mikroprocesorami zaczęła się od tego, że spodobało mi się, gdy zobaczyłem banalny basic, co można tam robić, a nie jak wcześniej w szkole czy w bursie, gdzie kółko informatyczne polegało na graniu, czyli załadowaniu gry, uruchomieniu i graniu w nią. No to chyba nie po to się tworzy, buduje komputery, nie po to jest jakieś tam kółko, nie po to jest na przykład lekcja informatyki, aby się nauczyć wgrywać program i go używać, grać, tak? Póki co będziemy korzystać z tego zestawu. Jeszcze na razie nie mogę nic powiedzieć na temat rabatów, ale myślę, że uda mi się coś tam wywalczyć. No może nie będzie to dużo, no raczej nie liczcie na 50%, bo to producent by musiał zysk do zera ograniczyć. Jest też wersja tu akademicka, no dużo tańsza. Czy to jest to samo, tylko przeznaczone dla uczelni. Na razie większość przykładów już od tego momentu będzie właśnie oparte o ten zestaw. Szkoda, że póki co nie będzie zestawu, który bym chciał, żeby wyglądał tak jak chcę. Wyglądał nie w sensie wizualnym, tylko aby posiadał to, co bym chciał, aby było. Na przykład wyjście VGA, no tu mi tego brakuje. Jakoś będziemy starali się to, znaczy ja będę starał się to obejść. Jest duża szansa, że korzystając z wyjścia FMC powinno mi się udać przy użyciu niedużej, taniej płytki, pewnie z 20 zł, aby generować sygnał VGA.
No, jeśli chodzi o sygnał RGB, taki typowy z lat 90., to nie wiem, czy to ma większy sens. Wszelkie te upscalery są dość drogie, więc wydaje mi się, że to jest zły pomysł. A VG to właściwie teraz wszystko akceptuje. W zasadzie każdy monitor, a jeśli nawet nie, to z reguły można dość tanio w granicach 5 dych sobie kupić taki konwerter z VG na HDMI. No, czy on tam każdy tryb VG rozpozna, to inna sprawa, ale takie, które z RGB nam zrobią HDMI, to już przeważnie tak 200 zł. No więc raczej droga zabawa. Zresztą jestem otwarty na wszelkie propozycje, na uwagi, na sugestie. Proszę śmiało pisać, co byście chcieli, żeby płytka, zestaw startowy zawierał. No raczej będziemy się opierali o ten zestaw Kameleona, bo póki co no nie mam innego wyjścia. Gdyby udało mi się zebrać 2-3 firmy, które byłyby w stanie wyłożyć po te powiedzmy 10 tysięcy, aby stworzyć taki zestaw startowy, który byłby idealny, pasujący do tej książki, to byłoby fajnie, ale wydaje mi się, że to są raczej jakieś, no, marzenia ściętej głowy. Ale kto wie, może jeżeli będzie naprawdę dużo chętnych, to coś z tego wyjdzie. Póki co liczę na wasze wsparcie, na kawy, na wsparcie kanału, na chociażby nawet na lajki, na udostępnianie, na komentarze, wszystko co powoduje, że kanał jest popularny, rozpoznawalny, że coraz więcej ludzi to ogląda i szanse na powstanie czegoś ciekawego rosną. Do usłyszenia.